No i dobra widzowie, czas wrócić w wielkim stylu, ponieważ dzisiaj będziemy otwierali sobie paczki i zagramy sobie mecze. Tak mi się wydaje, że tak będzie wyglądał dzisiejszy odcinek. Ale czy tak będzie, się przekonałem, bo jeżeli trafię coś dobrego, to może zagram mecze, a jeżeli nie trafię, to też może zagram mecze, <laughs> więc taka moja logika. Na początek otwórzmy sobie te gorsze paczki, ponieważ mam ich parę w sklepie zgromadzonych. I oprócz tego otworzymy sobie chyba dzisiaj paczkę za 50 i za 120, za 100 tysięcy monet, czyli w sumie naprawdę bardzo spoko. To będzie Clinton Mata, tak mi się wydaje, że to jest Clinton Mata w każdym bądź razie, tak mi się wydaje. Więc traf taki, tak jest Clinton Mata, traf taki sobie bym powiedział, bo to nie jest zbytnio karta moich marzeń. Złota paczka razy dwa mamy do otworzenia, zobaczymy, że coś w środku będzie. Ale nas dzisiaj najbardziej interesuje to, czyli paczka za 100 tysięcy monet, która najprawdopodobniej będzie otwierana, o ile się nie pomyliłem i o ile mam ją w sklepie. Znaczy za zadania, bo tam parę zadań też zrobiłem. Marcos Alonso strzelił gola wczoraj w meczu z Victorią Pilzno. Także spoko. Złota paczka po raz kolejny, ostatnia złota paczka na dzisiaj, tak mi się wydaje. I oprócz tego otworzymy sobie tą paczkę, która chyba oddaje, bo z tego co widziałem na YouTubie, ona naprawdę jest całkiem spoko. Czyli paczka Ligę Premium, ta za sezony, ponieważ doszedłem do tego momentu w sezonach do 25 chyba poziomu, na którym to właśnie jest ta nagroda, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie i będę mógł się tym cieszyć, ponieważ no, tak jak mówię, to jest paczka naprawdę, która oddawała, ale czy mi odda tego to ja nie wiem, naprawdę z tym to może być problem. SP z Francji to będzie Corentin Tolisso, którego w klubie już mam, co niestety mnie nie satysfakcjonuje, ponieważ mamy go niewymiennego, także widzimy się za chwilę, a mam go wymiennego, więc całkiem spoko, więc widzimy się za chwilę, ponieważ ja muszę odebrać te paczki ze sklepu. No i widzowie, z rzeczy ciekawszych odblokowałem sobie pewnego zawodnika, jest to Chukwueze. Myślę, że to będzie fajny super zmiennik, ale na dłuższą metę myślę, że nie będę nim grał za bardzo, ponieważ ma dwie gwiazdki słabsze nogi. Wiem, że to mi za bardzo aż tak nie przeszkadza, ale jednak mimo wszystko to troszeczkę jest taki minus, taka rysa na tej karcie. Dlatego też no po prostu będzie super zmiennikiem. Zobaczymy, czy nim będzie się spoko grało, czy nie, bo po pierwsze narodowość taka se liga może być, ale ciężko będzie go połączyć, naprawdę ciężko będzie go połączyć i wątpię, żeby zagościł w moim składzie na dłużej. Myślę, że to będzie karta fajna, taka jaka ciekawostka, ponieważ sam się zrobił tak naprawdę grając w Division Rivals. Oj, nie powiedziałem wam z rzeczy też ważniejszych, wbiłem się do Ligi czwartej w Division Rivals, co myślę, że jest naprawdę spoko osiągnięciem, no bo jednak Liga czwarta to jest Liga czwarta, teraz już niedużo brakuje do Ligi trzeciej. Mój cel na ten sezon to jest właśnie Liga trzecia, został tydzień. Nie wiem, czy to się uda zrobić, ale jestem prawie że pewny, że nie uda się <laughs> zrobić, ponieważ no, przegram wyścig z czasem i niestety raczej się nie wbiję do tej Ligi trzeciej. Także odbieram sobie Chukwueze i zobaczymy, co ten zawodnik nam zaoferuje w dzisiejszym meczu, o ile zagram ten dzisiejszy mecz, bo też nie wiem, nie chce mi się za bardzo grać. Ogólnie jakoś FIFA, nie wiem, czy wy też tak macie, że nie chce mi się ostatnio grać, mimo że jest ten hype na dodatek World Cup. No to jakoś dla mnie nie jest to specjalnie fajne, no bo No, co to za klimacik Mistrzostw Świata w listopadzie, nie? Gdyby to był jakiś, nie wiem, no tak jak jest zawsze lipiec, czerwiec, no to byłoby dużo lepiej. I w sklepie mamy jeszcze do odebrania sobie tą paczkę, czyli Premier League. A chyba wezmę sobie Ligę Premium, bo to będzie, liczę na Mbappé. Wiem, że z Premier League jest dużo więcej kart do trafienia, ale liczę na Mbappé Informa. Wiem, że tak go nie trafię, ale wiadomo, nadzieja matką głupich, warto sobie taką nadzieję zrobić. Odbierzemy sobie jeszcze mega paczkę, także dzisiaj naprawdę srogi pack opening, zobaczymy, czy coś w środku będzie w tych paczkach. No bo fajnie było coś fajnego wypakować, tak jak mówię, no mamy paczkę za 100 tysięcy monet, tak sobie postanowiłem, że dzisiaj otworzymy sobie to za 100 tysięcy monet, a za 50 tysięcy monet otworzymy sobie w innym odcinku. Tych kart nie chcę mi się odbierać, no bo szczerze one mi nie są potrzebne. Także mamy aż 11 paczek w sklepie, co jest naprawdę bardzo fajnym wynikiem. I zobaczymy, może w środku będzie coś dobrego, proszę, liczę na to, że tutaj będzie coś dobrego. Złota paczka, pierwsza, <laughs> aha, dobra, pierwsza paczka z tych, które miałem teraz przygotowane, ale nie ma nawet karty świecącej, więc to sobie pomijamy, to jest chyba Paragwaj. O ile się nie mylę, ale nie jestem pewien, Alderade, więc dosyć słabo, dosyć słabo. Hayden, karta niewymienna, więc to idzie sobie na Quixel. No i przechodzimy sobie do kolejnej paczki, w której to mam nadzieję, że coś dobrego będzie, to nie, to paczka za 100 tysięcy monet sobie stawimy, rzadki piłkarz 75+. Zobaczymy, może tutaj siądzie, może tutaj odda, ale chyba nie, bo nad walkoutu raczej nie ma. Argentyna, LPS, Serbii. Słabo, słabo. Mała paczka piłkarza Elektrum tutaj, zobaczymy. Jeżeli tutaj będzie coś dobrego, to będzie naprawdę bardzo spoko, jeżeli nie, to oj, chyba nic dobrego nie ma, bo naprawdę ostatnio, żeby coś lepszego trafić, Kufal, tak jest. Tak jest, Coufal. Żeby trafić coś dobrego na moim koncie, to naprawdę trzeba się wysilić, ponieważ moim najlepszym trafem w tej FIFA jest Rudiger, potem jest Koulibaly i niestety tak to wygląda, że słabo to wygląda naprawdę, że się nie spodziewałem, że to tak słabo będzie wyglądało w tej FIFA. Wiadomo, w tamtym roku założyłem nowe konto, w tym roku nie zakładałem, ale myślę, że to był błąd, że mogłem założyć sobie nowe konto i zacząć tak jak co roku od zera. No i to myślę, że by bardziej oddało, był... No tak jak widzicie, trafy nie są zbyt srogie. SPO, ej, Pellegrini 84, więc całkiem fajnie. Fajny jest to zawodnik, fajnie mi się grał w FIFA 22, a teraz myślę, że będzie tylko i wyłącznie lepszy. Także w środku jeszcze Mamy Carlosa Solera. O, to jest bardzo fajny zawodnik. To jest naprawdę bardzo fajny zawodnik, bo zobaczcie. 42 mecze goli, 6 asyst kupione za 850 coinsów, więc naprawdę bardzo fajnie. Rzadki piłkarz 82+, proszę, jakiś jeden fajny traf. Nie musi być to jakiś mega wybitny, ale chociaż taki, który wzmocni mój klub SPO, oj, to będzie Isco, którego w klubie ma, więc piłkarz 82+, a my trafiamy kartę 82, standard. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy, zobaczymy w środku co będzie. No, liczę, oj, walkoutu chyba nie ma, tu chyba nie ma walkoutu, więc Francja, to sobie pomijamy SP, nawet nie wiem, jeżeli to będzie znowu Tolisso, to będzie naprawdę bardzo słabo. To jest znowu Tolisso i Naby Keita, zobaczymy, czy Naby Keita mamy wymiennego, niestety te dwie karty niewymienne, więc idą sobie na Quixel. A my przechodzimy sobie do kolejnej paczuszki, czyli do paczki po raz kolejny dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Szybko idą te paczki, dzisiaj naprawdę to jest spoko, ponieważ nie musimy się z tym męczyć, tym bardziej, że tutaj jest sam szrot, czyli nic dobrego, nic w środku nie ma.
No i zobaczymy. Zaniolo, Konsa, Zaniolo, Hyperlink do Pellegriniego, więc może pogram sobie tym, może nie, nie wiem, bo mi się do składu za bardzo nie przydadzą. Oprócz tego mamy teraz paczkę dwóch piłkarzy. Tutaj chyba jeden rzadki jest zawarty w tej paczce, więc to będzie srebrna karta. Oj, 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 ale słabo dzisiaj, naprawdę słabo sypie, nie wiem, z czego to wynika. Van de Beek i Nalepa. I mega paczka, największa z dostępnych paczek i zawodnik o ocenie 82+ gwarantowany. No zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że uda się trafić coś dobrego. Walkoutu chyba brak. Pau Torres 83. <laughs> No, to jest taki śmiech przez łzy u mnie, bo naprawdę to wygląda dosyć, dosyć słabo. Jest Danjuma, który jest spoko, Niakate. Ale pytanie, czy to są karty warte tyle grindowania i tak dalej. Chyba nie, chyba nie. Już lepiej jest naprawdę zostawić te konta na parę miesięcy i nie otwierać nic. Zobaczymy, czy mamy tutaj złotą paczkę z podglądem. Nie, za 7 godzin będziemy mieli ją dostępną, ale niestety za 7 godzin nie będę mógł nagrywać. Dlatego otwieramy sobie w tym momencie paczkę piłkarzy Premier League, Ligę Premium, więc bez walkoutu to będzie napastnik. O matko bosko, nie. Nie, ale to było złe, co teraz EA zrobiło, naprawdę. 81 overalla. Frankowski, szkoda, że nie jego wersja specjalna, więc ajajaj. No, wiecie co, ja się boję otwierać tej paczki za 100 tysięcy monet, bo naprawdę, jeżeli dzisiaj tak słabo sypie, to ja nie chcę tego otwierać dzisiaj, ale zrobię to dla was. Paczka za 100 tysięcy monet, 84 plus gwarantowany, proszę, jeden taki dobry traf, inform, może bez walkoutu, o matko bosko, co to są za trafy, co to za trafy, Dries Mertens, 84, no nie wierzę. Jak to jest, no, ja się bardziej denerwuję przy paczkach niż grając meczem, no to jest niesamowite, 84 overalla. To dzisiaj nie jest mój dzień, dzisiaj nie jest mój dzień, 84, oprócz tego Nunez, Osimhen, Osimhena mam już niewymiennego. Masa duplikatów, które mi się do niczego nie przydadzą, także widzimy się chyba w meczu, bo to nie można tak tego odcinka zakończyć. A my wyszukajmy sobie przeciwnika w kwalifikacjach do FUT Champions. Na razie bilans 3-1. Składzik niezmienny, bo nie ma co zmieniać, dopóki to funkcjonuje, w miarę funkcjonuje, to nie ma co tego ruszać. Także przeciwnik znaleziony, co mnie bardzo cieszy, że w miarę szybko znaleźliśmy oponenta. 30 zgrania, 33 oceny zespołu MTKS. Ojejku, to jest dobry skład, ponieważ ma lewego, ma Smolarka, ma Dembele. I ten Fekir. Fekir naprawdę nie lubię grać przeciwko niemu, myślę, że go sobie sprawię do zespołu. Naprawdę solidny zespół. No ale mam nadzieję, że to my standardowo wyjdziemy zwycięską ręką z tego pojedynku. Fekir, no jak ja nie lubię grać przeciwko niemu. Fekir to jest bramka na 1-0. Mieliśmy swoją okazję. Nie upilnowałem tam, naprawdę słabo się zachowałem, jeżeli chodzi o moją grę w obronie, to jest jakiś kryminał. Trzeba to sobie powiedzieć wprost. Podobnie w ataku w tym momencie się też nie popisałem. No Lewandowski, czy on gra lewy na skrzydle? A Smolarek, nie wiem jak on gra, bo naprawdę dziwnie wygląda jego ustawienie zespołu. No ale nie to się liczy, liczy się to, żebyśmy to po prostu my wygrali to spotkanie.
No ja nie wiem, co ja robię w tej obronie, naprawdę to jest coś niesamowitego, to jest tak okropne. Tego nie da się oglądać, przepraszam was za to <laughs> bardzo, że tak gram, ale no niestety coś, muszę się rozbudzić, bo to jest mój pierwszy mecz dzisiaj. Wczoraj miałem troszeczkę więcej czasu, dlatego wczoraj sobie pograłem i w Division Rivals, i troszeczkę w kwalifikacjach do Champions, w związku z czym wczoraj miałem formę lepszą niż dzisiaj. Ale myślę, że i tak nie mam szans na te 10-0 w kwalifikacjach, więc sobie po prostu rozegramy te mecze, po prostu mieć kwalifikacje, nie? Żeby się też nie przemęczać, bo wiadomo, siły trzeba zachować na FUT Champions. A teraz wielki Smolarek strzela brameczkę na 3-0. Się troszeczkę No nie wierzę, kiedy podania są zwalone.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good,
Robert Lewandowski, ja jeszcze wierzę w comeback, powiem wam, wierzę w comeback, no naprawdę przeciwnik nie gra jakoś wybitnie, to trzeba sobie powiedzieć. Ale skoro on nie gra wybitnie, to jak ja gram, naprawdę, <laughs> no troszeczkę przeczę samemu sobie. No ale naprawdę ten meczek nie powinien tak wyglądać, bo szczerze on ma wszystko, strzela wszystko to, co ma. A ja nie strzelam nic, bo też sobie za bardzo okazji nie stworzyłem. Teraz jeszcze mamy szansę dla rywala, ale brawo Serginho Dest. Koniec pierwszej połowy, trzeba zrobić zdecydowanie jakieś zmiany, bo coś tutaj nie funkcjonuje. Jak widzicie, dwa strzały tylko tam do 7 mojego rywala. Więc pewne jest to, że wejdzie sobie Marcus Rashford. I to na razie, i może za Camavingę wpuszczę sobie jeszcze Herrera, bo Herrero mi się fajnie gra. Tylko pytanie, dobra, zrobię coś takiego, bo Herrera jest prawonożny. Troszeczkę mi to nie pasuje, że dwóch środków pomocników jest prawonożnych. Wiadomo, te strzały z fałsza są dosyć przydatne, ale jakoś sobie poradzimy. No i Marcus, wielki Marcus już jest na skrzydle, ale podaj, podaj, strzel to. Dobrze, mamy 4-1, więc comeback rozpoczęty w tym momencie. Przynajmniej mam taką nadzieję, że to nie będzie po prostu jeden gol na pocieszenie, że to będzie rozpoczęcie czegoś nowego. I tylko teraz, dobrze, powstrzymany Robert Lewandowski, teraz szybka akcja, może uda się strzelić jeszcze jedną bramkę. Wątpię, ale dobrze, teraz mój błąd, mój błąd, dobra, my bad. Za szybko sobie wypuściłem tą piłkę. I Rafael Leao, to musi być bramka, to jest bramka na 4-2. 15 minut do tego, żeby strzelić 3 gole. To jest raczej mało prawdopodobne, no bo chciałbym wygrać to spotkanie w regulaminowym czasie gry. Ale myślę, że chociaż teraz jak strzelimy bramkę, to może się uda. Podanie, ale nie tu. Czemu tu? Czemu tu? To szło do Korei. No i po meczu. Te podanie naprawdę było fatalne. I jej mi nie wynagradza w gameplayu, to chociaż mogliby w paczkach oddać, a jak widzieliście, te paczki też za bardzo nie oddały. Tak dlatego chyba będziemy się żegnali powoli, chociaż zobaczymy, może jeszcze bramkę albo dwie uda się strzelić. Chociaż wolałbym jedną, bo nie chciałbym przegrać jedną różnicą gola.
A nie ma tutaj oczywiście rzutu wolnego, także sędziowie wcale nie przekupieni. No i dobra widzowie, ostatnie minuty tego spotkania jakże fatalnego, bo naprawdę to, co się tutaj działo, to... A szkoda gadać, szkoda strzępić po prostu 5-2. Liczyłem na te 9-1, była taka minimalna szansa, żeby te 9-1 wbić, ale jak widać niestety nie. A nie chce mi się tych mniejszych rank w kwalifikacjach wbijać, skoro i tak nie mam szans na te lepsze nagrody, bo tak jak mówiłem, no mój rekord w kwalifikacjach w FIFA 22 to jest wynik 9-1, a w tej FIFA no to 5 do, czy tam 6-3 chyba tak mój najlepszy rezultat, w związku z czym, no tak jak widzicie, średnio to wygląda. W każdym bądź razie ja uciekam. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia wkrótce, standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się.